Cześć wszystkim, witam Was na kanale sklepu Trotka. Dzisiaj do zaprezentowania Wam e, mam sztycę. Często poszukujecie, zadajecie nam pytania, że poszukujecie e, sztyc dos-, dosyć tanich. I tutaj właśnie dzisiaj taką e, dla Was pokażę. Jest to sztyca od firm, firmy Flagman pod nazwą Cast Master. No i ona tutaj chodzi w tej niższej półce cenowej, bo teraz e, rzeczywiście, żeby znaleźć taką dobrą sztycę, no to musimy te parę stówek zapłacić. A tutaj właśnie Flagman e, z taką fajną budżetową sztycą e, do nas wjechał i zaraz tutaj wyjmę z tego pokrowca i Wam dokładnie o niej powiem. E, Jest to sztyca nasadowa i jest ona o długości cztery metry. Jej cena to dokładnie sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Możecie zakupić na naszej stronie internetowej czy tutaj w sklepie stacjonarnym. Co od razu po wyjęciu pokrowca rzuca nam się, to na pewno to, że ta sztyca jest bardzo cienka. Naprawdę już dawno nie widziałem tak cienkiej sztycy. Oczywiście mamy tutaj w niej dwa koreczki, ja je zdejmuję. I tak jak już wspominałem, sztyca jest nasadowa, mamy trzy elementy. I naprawdę ta sztyca jest bardzo cieniutka, ale jest naprawdę sztywna, bo już ją wcześniej sobie raz rozkładałem, więc jest cienka, ale naprawdę jest bardzo, bardzo sztywna i tutaj spokojnie, jeżeli ktoś chciałby taką sztycę użyć do połowów na metodę, karpie, amury, jesiotry, to jak najbardziej ta sztyca się nada. A co, a co powiem więcej, jest naprawdę bardzo sztywna i na pewno komfortowo nam będzie nią podbierać większe ryby. Tak jak tutaj możecie zobaczyć, mamy tutaj standardowy gwincik, większość koszy podbieraków będzie do niego pasować. Cała sztyca jest taka lakierowana, ona się błyszczy, ma czarny kolor i taki to jest taki czarny, czarny błyszczący. Ona naprawdę jest leciutka, bo tutaj nie ma dużo użytego materiału, ona jest naprawdę bardzo, bardzo naprawdę lekka. Tak, także ta sztyca jest naprawdę lekka i jest po prostu no, cienka. Naprawdę jedna z cieńszych sztyc, jaką widziałem. A jest, tak jak możecie zobaczyć, ugięcie. No ja teraz już naprawdę mocno na nią napieram, a ona praktycznie w ogóle się nie zgina, więc bardzo fajna sztyca do, do podbierania karpi. Wygodnie i szybko będziecie mogli podebrać nią rybę. Czterometrowa, więc Wam nawet na, na wysokich brzegach wystarczy. Polecam sprawdzić ten produkt naprawdę, jeżeli chodzi o tą, ten przedział cenowy do dwustu złotych, to naprawdę bardzo fajna pozycja nasadowa. Jeżeli szukacie czegoś czy do feedera klasycznego, czy do metody, to naprawdę ta sztyca w tych pieniądzach spełni swoje zadanie jak najbardziej. Dzięki za obejrzenie i widzimy się w następnych filmach.